Cześć, czy nie zamawiałaś przypadkiem deskorolki?
Nie, a co?
Przyszedł do mnie mail z banku o potwierdzeniu zakupu. To na pewno nie ty?
Na pewno, a nie dostałeś wcześniej jakiegoś podejrzanego maila?
Jedyny mail, jaki dostałem w tym tygodniu, był z banku. Prosili mnie o potwierdzenie danych.
To chyba nie był bank. Mogłeś paść ofiarą kradzieży danych osobowych.
Co tata zrobił źle? Po pierwsze, nie powinien udostępniać swoich danych osobowych oraz przekazywać poufnych informacji w mailu. Banki nigdy tego nie wymagają. Potem przestępcy mogą łatwo wykorzystać te dane przy na przykład zakupach internetowych. Gdy już dojdzie do takiej kradzieży danych osobowych, należy ten fakt zgłosić organom ścigania w banku komercyjnym oraz zastrzec swój dowód osobisty w urzędzie miasta lub gminy. Nie należy też korzystać z linków do banku przekazywanych drogą elektroniczną. Ważne jest też, aby tata w przyszłości pamiętał o mocnym haśle i nikomu go nie zdradzał. Powinien również chronić swój komputer oprogramowaniem antywirusowym.